W zeszłym roku nagraliśmy film o tym, którą konsolę do gier warto kupić w 2019 roku. W tym roku także stworzymy analogiczny film i odpowiemy na pytanie, którą konsolę warto kupić w 2020 roku. Pamiętajcie o tym, że ten materiał nagrywamy w styczniu 2020 roku, kiedy jeszcze PlayStation 5 oraz Xbox Series X nie ma na rynku. Dlatego skupimy się na konsolach, z których możemy obecnie korzystać, czyli PlayStation 4, Xbox One oraz Nintendo Switch. W filmie tym skupimy się na przewagach każdej platformy, żeby nie robić z tego jakiegoś filmu pełnometrażowego, żeby zawrzeć jak najwięcej informacji w jak najkrótszym czasie. Dlatego zaczniemy od PlayStation 4, czyli najpopularniejszej platformy do gier obecnej na rynku. Podstawowe pytanie brzmi, czy kupić PS4 czy PS4 Pro. No i generalnie, jeżeli macie telewizor Full HD, taki starszy, no to PS4 albo PS4 Slim w zupełności Wam wystarczy. Jeżeli jednak macie telewizor 4K, to wtedy powinniście kupić PlayStation 4 Pro, które oferuje lepszą grafikę w wyższej rozdzielczości, żeby nie było. To nie jest 4K, warto o tym pamiętać. Ta grafika jest jeszcze potem upscalowana, czyli podnoszona do 4K, więc nie jest taka dobra jak 4K na komputerze, ale mimo wszystko znacznie lepsza niż w PlayStation 4 podstawowym. No i mówiąc o PlayStation 4, należy pamiętać przede wszystkim o grach, bo z gier słynie ta konsola, a konkretnie z gier ekskluzywnych. Bo tutaj mamy tytuły, których nie ma na Xboxie czy PC-cie, które są naprawdę fenomenalne. Zresztą jeżeli spojrzymy na telewizor, to zobaczymy, że sam kilka z nich przeszedłem, bo na przykład widoczny tutaj Horizon Zero Dawn to jest świetna rzecz, taki postapokaliptyczny świat, gdzie ludzkość upadła i walczy z maszynami. Jest też Spider-Man, którego chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Każdy wie, czym jest Spider-Man. Ja powiem tylko, że w tę grę gra się naprawdę fenomenalnie i gdyby ktoś mnie spotkał na Sylwestra i zapytał, co pan będzie robił w Sylwestra, to bym powiedział, że będę grał w grę. Ale nie w Tomb Raider, tylko w Spider-Mana. Oczywiście tych tytułów ekskluzywnych jest naprawdę mnóstwo, chociażby God of War, mamy też całą serię Uncharted, świetna gra Detroit, The Last of Us, naprawdę tych tytułów jest mnóstwo, można je wymieniać bardzo długo, ale nie chcę Was zanudzać. Na pewno nie będziecie żałować, więc jeżeli chcecie mieć dostęp nie tylko do gier multiplatformowych, ale też do świetnych gier ekskluzywnych, no to powinniście wybrać PlayStation 4. I warto tutaj wspomnieć, że to już jest zmierzch tej generacji i paradoksalnie to bardzo dobra sytuacja, ponieważ Sony już wydało praktycznie wszystkie gry ekskluzywne, jakie chciało wydać. Co więcej, one się zestarzały, więc są dostępne w serii PlayStation Hits, która kosztuje 60 zł za grę, więc śmieszne pieniądze.
Gry te też są często dodawane do abonamentu PlayStation Plus, który kosztuje 160 do 200 zł rocznie, zależnie gdzie ten abonament kupicie. Więc generalnie, jeżeli będziecie mieć te konsole, to w najlepsze gry zagracie za prawie darmo. No, nie za darmo, ale za śmieszne pieniądze. Konsole PlayStation są też jedynym wyborem, jeżeli chcecie zaznać wirtualnej rzeczywistości, no bo Xbox nie ma swojego VR-a, Switch ma w jednej grze VR, ale szkoda o tym w ogóle gadać, a PlayStation ma całkiem przyzwoity PlayStation VR. Oczywiście nie jest to najlepszy VR na rynku, nie będę tutaj kłamał, że tak jest, bo nie jest. Dlaczego? Chociażby dlatego, że mamy tutaj ten kabel. Jeżeli gracie, zakładacie to sobie na głowę, no to niestety jesteście trochę ograniczeni tym kablem. Za PlayStation VR ja zapłaciłem 999 zł i to w zestawie z 5 grami. To nie jest cena standardowa, ale ona często pojawia się przy okazji różnych promocji. I co ważne, ten gadżet będzie też działał z konsolą PlayStation 5, ale jeżeli już macie ten VR, no to nie jest koniec wydatków. Niestety, 1000 zł dużo, więcej w sumie niż bazowa wersja PlayStation 4 i trochę mniej niż PlayStation 4 Pro. A jeżeli chcecie grać w gry ruchowe, takie jak Beat Saber, że tam machacie mieczami świetlnymi i zbijacie klocki w rytm muzyki, no to wtedy musicie jeszcze dokupić takie kontrolery PlayStation Move i one kosztują 300 zł za parę, tak około. Ja chyba za te zapłaciłem 329 zł, więc całkiem dużo. Ale zaręczam Wam, że będziecie świetnie się bawić. A zresztą nikt Wam nie każe kupować od razu VR-a. Możecie kupić PlayStation 4, ograć co się da i dopiero później zastanowić się, czy chcecie dokupić VR. Przejdźmy teraz do kolejnej konsoli, czyli konsoli Xbox One. Więc generalnie jak mówiłem, że PlayStation 4 to konsola dla oszczędnych, no to Xbox to już jest konsola dla biedaków. No żartuję, dla ludzi bardziej oszczędnych. Bo PlayStation 4 nowe wyrwiecie za jakieś 799 zł, ale to w promocji. A Xboxa One S w promocji da się dostać nawet za 450 zł, za tyle widziałem. Tylko to jest wersja bez napędu, na którą można kupować tylko gry w wersji cyfrowej, ale to nie jest duży problem i zaraz o tym opowiem więcej. Poza wersją bez napędu, czyli Xbox One S All Digital Edition albo coś takiego, jest też zwykły Xbox One S z normalnym napędem płyt oraz Xbox One X. No i właśnie Xboxa One X powinny kupić przede wszystkim osoby, którym zależy na jak najlepszej jakości grafiki, no bo Xbox One X jest zdecydowanie najpotężniejszą konsolą tej generacji, tylko pojawia się pewien problem.
No bo te gry, które wychodzą na Xboxa, to są multiplatformy, które można znaleźć też na PlayStation 4, a jeżeli chodzi o tytuły ekskluzywne, to one jak najbardziej są, ale są dosyć średnie, albo nieporywające, albo nie takie medialne, że wszyscy będą o nich pamiętać za 5 lat, tak jak o ekskluzywnych tytułach na PlayStation 4. Ale Xbox ma kilka innych zalet, o których warto powiedzieć. Tą ogromną zaletą jest usługa Xbox Game Pass, czyli taki Netflix dla gier, przynajmniej tak go określa sam Microsoft, ale muszę przyznać, że całkiem trafnie, ponieważ mamy tutaj do czynienia z abonamentem, w ramach którego mamy dostępnych co najmniej 100 gier i właśnie za taki abonament płacimy miesięcznie 40 zł, a jeżeli chcemy mieć jego najlepszą wersję, czyli Game Pass Ultimate, to płacimy za nią 55 zł miesięcznie i wtedy mamy gry dostępne nie tylko na Xboxie, ale też na PC-cie. Więc moim zdaniem 55 zł miesięcznie za ogromny katalog gier i to gier najwyższej jakości, a nie jakichś popierdółek, to jest naprawdę dobra cena. Ktoś powie, no ale to 55 zł miesięcznie to jest ponad 6 stów rocznie. Niby tak, ale pamiętajmy, że na Game Passa jest mnóstwo promocji, gdzie naprawdę za stówkę można kupić sobie czasami dostęp na pół roku albo więcej. Naprawdę takie promki się zdarzają, ale trzeba ich szukać. I ktoś powie, że te 500 albo 600 zł to dużo, ale to tak naprawdę jest równowartość dwóch nowych tytułów, które wychodzą na konsolę do gier. A w Game Passie mamy nie tylko gry trochę starsze, ale też są tam wszystkie nowe tytuły tworzone przez Microsoft Mamy tam wszystkie tytuły, które są robione przez Microsoft Studios, a co za tym idzie, mamy tutaj tak naprawdę większość tytułów ekskluzywnych na Xboxa od razu w abonamencie, żeby człowiek miał tylko czas na to. Kolejną zaletą Xboxa One S oraz Xboxa One X jest to, że to są świetne odtwarzacze multimedialne, no bo Xboxy w przeciwieństwie do PlayStation obsługują płyty Blu-ray Ultra HD, czyli te w rozdzielczości 4K, te najlepsze Blu-raye, jakie mamy na rynku, więc naprawdę super. Poza tym Xbox ma jedną ogromną zaletę – pad. Ten pad od PlayStation to jest chińska zabawka. Ja się boję, czy to nie pęknie kiedyś podczas grania. A nie jestem typem gościa, który rzuca padem po przegranym meczu w FIFA. Więc nie lubię tych padów. Poza tym, kto to wymyślił? Tutaj mam główne klawisze, więc tutaj powinienem mieć gałkę, a mam tutaj. Tak się nie trzyma pada, nie powinno się trzymać. To jest niewygodne i wiedzą to m.in. takie firmy jak Razer, dlatego tworzą nawet pady do PlayStation, które wyglądają tak jak jedyne prawilne, najlepsze pady, najwygodniejsze pady od Xboxa. Tutaj jakość plastiku już zupełnie inna. Tutaj nic nie trzeszczy, tutaj wszystko się trzyma. To jest najlepszy pad, jaki jest w ogóle na rynku. Ja te pady uwielbiam. Ale żeby nie było, że te pady są takie idealne, prawie są. To pady od Playaka po prostu ładujemy kabelkiem, a tutaj w padach od Xboxa musimy mieć baterię.
Ja akurat nie mam baterii, bo dokupiłem sobie akumulatory, żeby cały czas nie kupować baterii i tutaj wsadzamy baterię paluszki jak w jakimś XVII albo XVIII wieku i nagle gramy, pad się rozładowuje, a my musimy iść do kiosku po baterię. No to jest jakieś niepoważne. Mam nadzieję, że w następnej generacji konsol tego nie konsola, o której powiemy, to Nintendo Switch. I tutaj możemy pobawić się w takie stopniowanie, no bo mamy Xboxa i tam jest najlepsza grafika, ale ekskluzywy tak niezbyt. Mamy PlayStation i tam grafika jest trochę gorsza, no ale gry ekskluzywne już naprawdę fajne. No i mamy Nintendo Switch, gdzie grafika jest jak z komórki, ale gry ekskluzywne są najlepsze. No i naprawdę Nintendo Switch to jest zupełnie inna kategoria konsoli. Większość ludzi, wybierając sprzęt, decyduje się na PlayStation albo na Xboxa. I prawie nikt nie bierze pod uwagę Nintendo Switcha, bo uznaje, że o, tam nie ma gier dla dorosłych, albo to jest konsola dla dzieci, albo to jest w ogóle przenośna konsola i jest zła. Nic bardziej mylnego, bo to jest moim zdaniem najciekawsza konsola na rynku. Nie powiem, że najlepsza, bo to jest kwestia dyskusyjna, ale jest naprawdę, naprawdę fajna. Mamy tutaj do czynienia z tytułami, których nie ma nigdzie indziej. Mamy Kirby'ego, mamy Pokémony, mamy Zeldę, mamy Luigi's Mansion, mamy naprawdę mnóstwo tych gier. Switch jest też świetną konsolą ze względu na formę, no bo nie mamy tutaj zwykłej konsoli, która jest podłączona do telewizora, tylko właśnie konsolę mobilną, która jest podłączona do telewizora. Głupio to brzmi, ale wiecie, o co chodzi. Mamy tutaj takie pady na przykład, które są odłączane i one są bardzo fajne, bo możemy grać w wielu różnych trybach. Każdy z nich może być pojedynczym padem. Więc jakby nie patrzeć, w zestawie z konsolą otrzymujemy od razu dwa pady. Super. Jeżeli chcemy grać wygodniej, no to mamy do tego gripa, gdzie łączymy te pady i możemy grać jak na jednym większym kontrolerze. Też bardzo fajne rozwiązanie. A do tego możemy oczywiście dokupić też zwykły pad, jeżeli się uprzemy. No i na tego Switcha są fajne gry. I to są gry nie tylko takie jak te Pokémony, Zelda, które wymieniałem, ale to są gry bardzo ciekawe, których brakuje po prostu na innych konsolach. Bo ja wiem, że mamy na przykład takie Just Dance, które wyszło na prawie każdą platformę, ale najfajniej się gra w to na Switchu, no bo właśnie nie musimy grać ze swoim telefonem, tak jak na PlayStation i Xboxie, tylko mamy te właśnie Joy-Cony, którymi możemy machać. I to, jakie są gry na tę konsolę, najlepiej obrazuje taki tytuł jak Ring Fit, czyli gra sportowa na Nintendo Switch. To działa mniej więcej tak, że mamy tutaj Joy-Cona, tylko wziąłem złego i wkładamy go tutaj.
Drugiego Joy-Cona trzeba sobie zamocować na nogę, tutaj. I wtedy Nintendo Switch wykrywa, jak się ruszamy, bo to są kontrolery ruchowe, takie mniej więcej jak Wii, tylko lepsze. I tutaj już wykonujemy ćwiczenia, że raz, i dwa, i tak, i tak. Nie będę Wam pokazywał, żeby się nie ośmieszać, ale generalnie w tak to się gra. Moja narzeczona cały czas w to gra i to jest super tytuł. To jest chyba najlepsze zastąpienie ćwiczeń, jakie widziałem, lepsze niż ćwiczenie z Chodakowską przed YouTube'em i tak dalej, bo ta gra, ten kontroler naprawdę mierzy Wasz wysiłek. I to jest coś, czego nie ma na PlayStation, na Xboxie i właśnie z takich ciekawych tytułów słynie Switch. Poza tym, jak już mówiłem, to nie jest tylko konsola stacjonarna, tylko też mobilna. Mamy ją tutaj w stacji dokującej, bierzemy tak i już mamy konsolę przenośną. Naprawdę super rzecz, aż chce się na tym grać i nawet jeżeli mamy ją przenośną, to możemy wyjąć te Joy-Cony, możemy ją postawić za pomocą nóżki i grać na małym ekranie w dwie osoby. No, PlayStation, Xbox na to nie pozwalają. Nagranie w dwie osoby albo nawet w jedną osobę naprawdę w dowolnym otoczeniu, w autobusie, w samolocie, w szkole, w pracy pod biurkiem, no wszędzie. Można grać tutaj w gry z NES-a oraz SNES-a. Nie ma niestety jeszcze Nintendo 64, nie ma GameCube'a, nie ma Wii i tak dalej. Mamy przynajmniej NES-a i SNES-a i żeby grać w te gry, trzeba opłacać abonament. Jak mamy Xbox Live, jak mamy PlayStation Plus, to tutaj trzeba opłacać abonament Nintendo Switch Online, który jest jednak bardzo tani, ponieważ kosztuje kilkadziesiąt złotych za rok, a nie 150 albo 200. Więc nie jest to duży wydatek. Jeżeli macie Switcha, polecam ten abonament dokupić. Teraz czas na podsumowanie i tutaj musimy odpowiedzieć na dwa pytania. Po pierwsze, czy warto kupować konsolę w 2020 roku, skoro zaraz wyjdą nowe? A po drugie, jeżeli tak, to którą konsolę warto kupić? Zacznijmy od PlayStation 4. Czy warto kupić PlayStation 4 albo PlayStation 4 Pro? Moim zdaniem jak najbardziej tak, bo jest mnóstwo tych tytułów ekskluzywnych. Te tytuły nadal będą wychodzić, no i wyjdą też fajne multiplatformy, takie jak chociażby Cyberpunk 2077, na którego wszyscy czekamy. No i został jeszcze rok. No i kiedy wyjdzie PlayStation 5, to na start tych tytułów wykorzystujących potencjał nowej konsoli nie będzie zbyt wiele, więc tym bardziej warto zaopatrzyć się w PS4, przesiedzieć na niej rok, a może nawet 2 lata, zobaczyć, czy te PS5 będą awaryjne i później kontynuować zabawę na PlayStation 5, tym bardziej, że nowa konsola będzie obsługiwać także gry z PlayStation 4, więc będzie można kontynuować rozgrywkę na nowym sprzęcie. A czy warto kupować Xboxa? Moim zdaniem także tak, tylko jeżeli nie chcecie PlayStation 5, tych gier ekskluzywnych, tylko chcecie mieć po prostu albo ładną grafikę, albo dobry abonament z grami, albo to i to, bo ten Game Pass jest naprawdę świetny, grafika oferowana przez Xboxa One X jest naprawdę świetna, I powiem więcej, to jest konsola bardziej przyszłościowa niż PlayStation 4, ponieważ Microsoft zapowiedział, że nowe tytuły będą wychodzić nie tylko na Xboxa Series X, ale też na Xboxa One X i będzie się to dziać przez rok albo dwa po premierze nowej konsoli, więc kupujecie dzisiaj Xboxa One X za jakieś 1200-1300 zł, no i macie konsolę na kolejne 2-3 lata. Moim zdaniem całkiem niezły deal. No i czy warto kupować Switcha? Po raz kolejny jak najbardziej tak, bo przez kolejne 15 lat Nintendo nic lepszego nie wymyśli, nic tutaj nie poprawi, ta konsola w ogóle nie tanieje, więc generalnie najlepiej było ją kupić na premierę, bo kosztowała tyle samo co teraz i pewnie będzie kosztować tyle samo jeszcze przez następne 3 lata. Mieliśmy 3 razy tak niczym w X Factorze, ale mało kto może sobie pozwolić na kupno 3 konsol. Zazwyczaj kupuje się jedną albo dwie, i którą ja bym obecnie wybrał. Ja w sumie bym postawił na PlayStation 4, bo mamy tam dostęp do wszystkich gier multiplatformowych i do wielu ekskluzywów, które są bardzo tanie. Te gry generalnie już stały się bardzo tanie, nie trzeba kupować samych nowości i mamy naprawdę ogromną bibliotekę gier, które można kupić poniżej 100 zł i cieszyć się nimi przez naprawdę wiele, ale to wiele godzin i przez to trochę znika ta atrakcyjność Game Passa. I ja polecałbym Xboxa, gdyby nie to, że na tę generację nie było zbyt wielu tytułów ekskluzywnych i co mi daje deklaracja, że Microsoft mówi, no ale następne, następne, moi kochani, to będą pojawiać się nie tylko na nowego Xboxa, ale też na tego, co macie też, więc nie martwić się, kupować, brać, proszę bardzo, nie kupujecie starej konsoli, będzie naprawdę fajnie i widzicie, że ten uśmiech nie jest szczery. I właśnie te ich deklaracje też nie są szczere, to znaczy te gry będą wychodzić na Xboxa One X, ale co jeżeli tych gier nie będzie, tak jak na Xboxa obecnie, że będą same multiplatformy, to po co komu taka konsola? Konsolę kupuje się właśnie dla ekskluzywów, dlatego teraz postawiłbym na PS4, a nie na Xboxa. A jeżeli chodzi o Switcha, to jest zupełnie inna kategoria. Jeżeli potrzebujecie handhelda, to możecie kupić tylko Switcha. Jeżeli potrzebujecie konsoli, na której chodzą Pokémony, Zelda i tak dalej, też macie do wyboru tylko Switcha. Jeżeli potrzebujecie konsoli z grami family friendly, żeby tam wszystko było family friendly, żeby grać z dzieckiem, żoną, całą rodziną i się razem fajnie bawić, też macie tylko Switcha. Jeżeli potrzebujecie najlepszej konsoli do gier ruchowych, też macie tylko Switcha. Więc musicie odpowiedzieć sobie po prostu na te pytania. Jeżeli jesteście zwykłym graczem, to ja bym postawił bardziej na PS4 niż na Xboxa, a jeżeli potrzebujecie czegoś innego, to Nintendo Switch. No i to było wszystko, co mieliśmy do powiedzenia o tych konsolach. Teraz Wy napiszcie w komentarzach, czy warto w tym momencie kupić konsolę. No i generalnie, jeżeli tak, to którą? Więc teraz łapka w górę, jak materiał się podobał. Łapka w górę, jak materiał się podobał. No nie ma opcji, że Wam się nie podobał. Mi się nawet podobał, a mi się mało który materiał podoba podczas nagrywania. Komentarz, łapka, subskrypcja, reszta tam. No i cześć.